Kilka pytań na takie bezpośrednie nasze młodzieżowe media. E, Pierwsze, czy, czy uważa pan,
Jestem do dyspozycji. Szczęść Boże polskiej młodzieży.
czy uważa pan, że po zakończeniu wojny na Ukrainie wszyscy uchodźcy powinni wrócić na Ukrainę?
No, pewnie, bo to nawet prawo międzynarodowe stwierdza, że kto by stawał na przeszkodzie powracającym do miejsc pochodzenia, pierwotnego osiedlenia, ten jest przestępcą wojennym. To jest w naszym kodeksie karnym w tej, w tym dziale właśnie. Zbrodnie przeciw ludzkości, zbrodnie wojenne. Nie wolno przeszkadzać uchodźcom wojennym w powrocie do domu. A ja to osobiście nawet bym pomógł.
A jaki jest według pana jeden mit o polityce, który każdy powiela?
Hmm. Jeden mit generalnie to jest szeroki wachlarz i, i, i przeogromny zestaw różnych mitów, przekonania, poglądy tak zwane polityczne. One najczęściej podlegają jakiejś tam mitologizacji i, i ludziom bardzo często się zdaje, że mają jakiś pogląd własny, a bardzo często on jest zapożyczony i to dotyczy samych polityków. I to dotyczy nie tylko publiczności, ale samych polityków. No, demokracja jest przesądem, więc jeśli ktoś myśli, że ma poglądy demokratyczne, to ma w istocie przesądy demokratyczne. No i, i na gruncie mitologii, która zastępuje historię, historię jako zestaw faktów, jako zestaw no, faktów, które można zweryfikować, tę historię zastępuje zestaw urojeń, które jeśli ktoś próbuje weryfikować, to jest oskarżany o właśnie antydemokratyzm, więc od razu faszyzm, następuje szybko reductio ad Hitlerum, antysemityzm, jeżeli ktoś próbuje dyskutować o historii i polityce, kwestionując dogmatykę poprawności politycznej.
I jeszcze takie szybkie pytanie, tak jednym słowem można, jakby pan odpowiedział, e, kto według pana jest najlepszym, a kto najgorszym politykiem w historii?
Hmm. Tak jednym słowem, proszę pani, ja polecam nieskromnie moje książeczki. O, książeczki, które powstały na przestrzeni lat i w których ja wykładam moje poglądy na historię, jedynie słuszne i wykładam też sporo informacji, więc nawet jak ktoś się z moim poglądem nie zgodzi, co na szczęście w Polsce nie jest zakazane, <laughs> jeszcze wolny kraj pod tym względem, ale już niedługo nie będzie, jeśli tego nie powstrzymamy. Jeśli nawet ktoś się nie zgodzi z moimi poglądami, to nie powinien lekceważyć faktów, które przytaczam. O, i wydawnictwo N Czas dało takich książek parę. Ja chętnie popadam w dygresje historyczne, jak mówię o polityce, jak mówię o współczesności, to bardzo chętnie jakoś tak same mi się nasuwają różne analogie historyczne. To tam pani znajdzie odpowiedź na pytanie o to, jak oceniam właśnie różnych polityków z przeszłości, nawet i zamierzchłej. No i z tego wynika dość jasno, jak oceniam polityków, którzy ciągle jeszcze niestety żyją.
I ostatnie, tak bardzo krótko, co by chciał przekazać młodym odbiorcom?
Odzyskajmy niepodległość, bo jak nie odzyskamy, to jesteście państwo pierwszym takim pokoleniem młodych Polaków, któremu żyć przyjdzie w gorszych i coraz gorszych warunkach. Gorszych na przykład od tych, w których dorastało moje pokolenie. O dziwo jeszcze przecież P R L-owskie pokolenie, jeszcze za tamtej komuny. Ale za tamtej komuny się nie śniło zakazywać tych rzeczy, których wam chcą zakazać za euro komuny. Własny metraż, własny samochód z silnikiem, może spalinowym, o to już was skazuje na rozmaite kary. Ustawodawstwo, które prześladuje kierowców w stopniu, w którym nie było wcześniej tych prześladowań. Ustawodawstwo, które podnosi koszta pracy, koszta energii. No krótko mówiąc, nie zazdroszczę wam, młodzi rodacy, jeżeli nie odzyskamy razem niepodległości, po to, żeby przywrócić zdrowy rozsądek i wolność w tych wszystkich dziedzinach. Czego się nie da zachować, tej wolności, wolności i bezpieczeństwa, zdrowia, życia, majętności, nie da się zachować w ramach złego projektu, jakim jest eurokołchoz. Dlatego precz z komuną, precz z eurokomuną, precz z żydokomuną, polexit albo jak kto woli wypier z pol.
Okej, dziękuję panu.